Siema, jestem Łasica Gaming, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali w Brawl Stars. Wbijali na te wszystkie konta, które już dawno nie wbijaliśmy, chyba tam około 2 dni, na co odbierzemy te darmowe rzeczy. Ale jeszcze na początek tylko strzelcie łapeczki w górę i subika z góry dziękuję, bo bardzo mało nam brakuje do 250 subów, a chciałbym w tym roku być te 300 subów. No byłoby bardzo fajnie, nie wiem, czy się uda, ale jak się uda, będzie naprawdę bardzo fajnie, więc no. Na razie lecimy na te inne, wiadomo, na te inne jeszcze dwa konta, więc no, mam 15, to sobie lecimy, zobaczymy, co tam słychać, no i co mogę powiedzieć. A potem sobie pogramy na tym, tam gdzie mamy karnet, więc no, tutaj widzę nic ciekawego, więc no, tutaj nic ciekawego, takie wydarzenia. Więc no, i tutaj w sklepie jest ile rzeczy jest w ogóle. Ja tu mam, ej, mordę, chyba tutaj zacznę, pobijam sobie te gemiki, bo patrzcie, w ogóle za ile będą gemy? No tutaj no, ale potrzebuję te gemy i tak. Więc to jakieś zaproszenia, tu jakiś stary klubik, więc no, lecimy jeszcze na jedno konto. I za chwilę sobie lecimy sobie grać i sorki dzisiaj za mój głos, mam chrypę taką dziwną, można powiedzieć. Więc no, zostawcie łapeczkę. No i co, damy radę tutaj wbić, nie wiem, 10 lajków, było bardzo fajnie, jakby nam się uda. Będę bardzo z tego zadowolony. Więc no tutaj coś ciekawego, tutaj też nic ciekawego. Więc no tutaj też tak samo nic ciekawego, więc no tu też jeszcze właśnie, możecie też wbijać do klubu mojego głównego klubu, Pogromcy Coli. Jak macie 8,5 tysiąca pucharków, bo klub aktualnie stoi w 1 200 000, a brakuje tam do topki chyba około 300 tysięcy albo coś pucharków, więc to wbijajcie, jak macie jakieś dobre konta, albo 8,5 tysiąca pucharków, jak nie macie, to zapraszam was do tego klubu, więc no ja sobie lecę na to konto, tam gdzie mniej więcej mamy karnet, więc no, może też zrobimy coś takiego w następnym karnecie, że po prostu liczba łapeczek, no i wtedy kupuję ja sobie karnet i będziemy to razem otwierali, więc myślę, że warto strzelić czerwony przycisk, dlatego że mordy, wbiję cały karnet i będę to otwierał na jednym odcinku, więc no, myślę, że warto, no, poczekać na ten moment, będzie to naprawdę kozackie, więc no, nie więcej sobie wezmę jakąś fajną postać. Więc to mordy, musiałem krótkie cięcie zrobić, przepraszam, bo ktoś mi do pokoju XD weszedł, wbił, okej, więc to weźmy sobie Broka, no Broku nie umiem grać, ale spróbujemy, co ja tutaj będę mówił, trzeba próbować. Więc no, weźmy sobie noże na tym, więc lecimy mniej więcej. Mam 7% baterii, więc no, słabiutko. No i co, wbijajcie też na poprzednie odcinki. No i co, widzimy się w sumie jutro, jak skończę ten odcinek. Za jakieś 5 minut. I sorki za moje lagi internetu. Ale naprawdę, o, to jest ta fajna mapa, lubię tą mapę. Kiedyś ona była, wiecie jaka, to jest Barry, który bez sensu w ogóle tu przychodzi. Albo to są mordy małe pucharki, więc będzie mega łatwo, nie więc powinno być łatwo. Ten Daryl może mi porobić akurat, bo wiecie, ja mam lagi. Ale ja go też porobiłem, więc jest git na gitku, więc no ja w sumie zrobię to cięcie. Więc no mordeczki, mniej więcej idzie mega kozacko.
Więc no lecimy sobie z tym Barleyem, ale on nas porobił, więc nie fajnie. Więc no robię cięcie i mniej więcej widzimy się za chwilę, ale i tak już wygrywamy. Jak więc mordeczki, mniej więcej wygraliśmy tą giereczkę, zobaczymy jak to nasza misja, więc no lecimy sobie jeszcze z dwoma gierkami, myślę, że dwa gierki na spokojnie nam wystarczą, więc no widzimy się po krótkim cięciu. Aktualnie mordeczki idzie bardzo spoko, więc no gramy sobie mniej więcej dalej, więc no w sumie co ja będę mówił. Oglądajcie sobie chwilę. Brock to nie jest moja najlepsza postać, jaką umiem grać, no ale ten Rico mnie chyba porobi. Albo on jednak mnie nie porobi, gicior. W ogóle mam chyba najwięcej gwiazdek, ale albo ten Tick ma, ale ten Tick chyba ma o jedną więcej, więc no spokojnie i tak jest fajnie. Więc no mordeczki, zobaczymy ile zaliczyliśmy tutaj. Ale beka, brakuje nam tylko jednego miejsca, mam 5% baterii. Mam nadzieję, że uda się ten odcinek, na razie mi nie wyłączy telefonu, więc na wypadek podłączę ten telefon, więc to podłączyłem. Więc myślę, że bardzo fajnie. Widzimy się już po cięciu, nie będę z tego nagrywał. Więc no, widzimy się już po tej gierce. Na razie idzie bardzo na gicie, a więc no jest bardzo fajnie, ale znowu mi się głos zmienił. Więc no, zaraz już skończymy gierę, więc widzimy się mniej więcej jak skończę tą giereczkę. Więc no, już zaraz koniec giereczki. Więc no, mordeczki, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i zobaczymy mniej więcej ile zaliczyliśmy wiadomo czego żetonów. 800 może coś takiego. Ile? 660 żetonów, więc no, mamy następnego pozioma, więc bardzo fajnie, więc no, subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i komentarz. Bardzo za to wam dziękuję za oglądanie, no i co? Widzimy się w następnym odcinku, pozdro!